Zastanawialiście się, jak można zjeść dużo, smacznie i co najważniejsze tanio? Gdzie spróbować obiadu jak u mamy? Kuchnia wegetariańska, pizza, może gyros? Odpowiedzi na te pytania, gdy dręczy was gastrofaza, znajdziecie w tym reportażu. Będę go zjadł.
Eee, Będę go zjadł.
Kapitalny.
Będę go zjadł.
Niezwykle kreatywne gotowanie.
Będę go zjadł.
Mmm, to jest dobre.
Będę go zjadł.
Bomba.
Zjadł, zjadł, zjadł.
O, ty, ale jestem głodny, no, ale bym coś zjadł, normalnie wszamałbym coś, człowieku.
Ty wiesz co, mam to samo. Ty może coś przygotujemy?
No to weź ogarnij coś, bo nie dam rady.
Czekaj, czekaj. Dobra, sprawdzę, co tu mamy.
Zacznijmy od tego, co dla studenta najważniejsze jest przy wyborze miejsca, w którym ma zjeść.
Co zjeść w ogóle?
Tanio i pożywnie, nie?
Właśnie.
Jak najwięcej.
Żeby syto było, żeby się najeść.
Powinno być tanio, pysznie i oczywiście odpowiednia atmosfera.
Ja osobiście nie przykuwam zbytnio uwagi do, do, do smaku, więc e, ilość i cena.
Mhm.
Moim zdaniem, ale każdy ma swoje własne upodobania.
Właśnie dlatego spróbuję przybliżyć Wam studenckie menu.
Ale bym coś zjadł dobrego, tak żebyś szybko coś ogarnął. Co?
Spokojnie, spokojnie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Czekaj, czosnek, pieprz, dodamy trochę bazylii. I zaraz będzie Chateau de Bordeaux, la bolognese w sosie grzybkowym ze śliwkami.
Co? Jak? Szato? W ogóle zaraz ja coś zamówię. To, to, to miało być raz dwa w ogóle. Dobra, a zresztą.
Bazylia. Tu właśnie tłumy studentów kłębią się w porze obiadowej. Jesteśmy w jednym z najbardziej popularnych barów szybkiej obsługi wśród studentów. Zobaczymy teraz, co wrocławscy studenci jedzą najczęściej.
Częściej wybieram jakieś frytki, ryż, czasem kasza, do tego e, najczęściej surówki i czasem jakieś mięso, raczej kurczak.
Rybę, soki wyciskane, raczej obiady.
To, że jedzenie jest tutaj na wagę, często bywa zdradliwe, bo przy kasie okazuje się, że jemy oczami, a płacimy jak za zboże.
Niestety tutaj te ceny nie są zbyt y, dobre dla nas, dla studentów.
Ty, bo zaraz sobie pójdę na Grunwald.
No czekaj, czekaj. Na dobre rzeczy trzeba poczekać. Poza tym, jak tak ci się śpieszy, to sobie idź. Na pizzę.
Ulica Grunwaldzka. Przystań smaków. Miejsce dla wielbicieli prawdziwej włoskiej pizzy. I mówimy to z pełną odpowiedzialnością, bo rzeczywiście tutejsza pizza zbliża nas do Włoch. Jesteśmy w pobliżu Kredki i Ołówka. Odkryliśmy świetne miejsce, byłą willę żydowskich bankierów, w której teraz jest restauracja. Ceny są, jak widać, bardzo dobre i zobaczymy, co nas czeka w samym środku. Zobaczcie, jak w tym miejscu powstaje aromatyczna pizza.
Staramy się dbać zarówno o wydanie posiłków w restauracji, jak i w dostarczaniu go do klienta. Staramy się, żeby posiłek zawsze był szybko i tanio, co jest chyba bardzo ważne dla studentów.
Pizza, pizza, pizza. Może coś e, tradycyjnego, polskiego.
Polskiego? No, no dobra, spoko.
No dasz radę.
No dobra, zrobię jakiegoś schabowego, poczekaj.
O.
Ty, no ale to w ogóle nie ma patelni. Poza tym nie ma tłuczka, nie ma czym mówić, no.
A to co, do mnie masz pretensje? Kogo to jest wina? Co ty chcesz ode mnie?
A co, moja wina? Słuchaj, wiesz co, jak chcesz coś polskiego, to idź sobie do tego baru niedźwiedzia idź, no.
Misia.
No to misia.
No i se pójdę najwyżej.
No znowu.
Niech będą.
Proszę panią do mnie, pani podejdzie.
Zaraz!
Niech pani wróci tu jeszcze.
Miś, zdecydowanie miś.
Mhm.
Zwłaszcza, że jestem studentką Uniwersytetu Wrocławskiego.
Znam z tego wieku co pan, ponieważ uczęszczała do niego bardzo często, korzystałam z tego baru.
I
Niskie ceny, szybka obsługa, smaczne jedzenie.
Cena. No i troszeczkę różnorodność dań różnych była.
Miś się unowocześnił, jednak to, co najważniejsze dla studentów, się nie zmieniło. Na pewno to, co dla studentów jest najważniejsze, czyli cena, jest zawsze niezmienna, czyli najtaniej. Zamówiłem właśnie zestaw bezdomnego, który kosztuje dwa złote piętnaście groszy.
Ty, no dobra, jakoś ogarniemy brak tej patelni, tego tłuczka, czekaj. Ty, gdzie jest mięso? Ty, nie ma mięsa, co tu było.
No to przecież sami tu nie mieszkamy, o co, co, co masz do mnie pretensje? Jestem głodny, chciałbym coś zjeść, powiedziałeś, że zrobimy. Dobra, mam to co?
Uspokój się.
Co, co, uspokój?
Uspokój się.
A machasz rękoma mi tu.
Ty, co ty taki nerwowy jesteś? Zielonego ci brakuje, witamin, warzyw. Poczekaj, spokojnie ogarniemy, jest tu zupa, zaraz ci zrobimy cebulowo, nie wiem, tam z ziemniaczkami, warzywno, marchewka, sokowirówka.
Cebulowa.
Greenway. Wśród studentów są również wegetarianie.
Jeśli chodzi o trendy światowe, wegetarianizm jest absolutnie w pierwszym rzędzie.
To świetne miejsce dla wegetarian i tych, którzy cenią sobie zdrową i ekologiczną kuchnię za rozsądną cenę.
Zupa jest naprawdę świetna i wcale nie dziwię się, że przebywa tu dużo studentów. Poza tym jest dość niedrogo.
A nie samą sałatą żyje człowiek.
No nie samą, nie samą, no ale słuchaj, no z chęcią też bym zjadł jakiś gyros.
No ale co, co jest, nie mam. No.
To słuchaj, z chęcią też bym zjadł jakiś gyros, ale jak to właśnie mówią, jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma.
Jak my nic nie mamy.
No to zaraz będziemy mieli.
Jeśli interesują Was smaki świata, to w sercu Politechnicznego Kampusu jest miejsce na studencką mieszankę z kuchni z różnych zakątków świata.
No myślę, że wszystkim tym, którzy by się już znudziły takie domowe obiady, prawda, mają ochotę na fast fooda i, i chcą się najeść, tak? Nie, nie, nie dużo wydać, a, a najeść.
Super. Co jest najważniejsze dla każdego studenta? Stosunek ceny do ilości. Zaraz spróbujemy tego, co nas tutaj czeka.
Dobra, już wyłączamy gaz i zobaczymy, co nam tu wyszło.
No i co dobrego wyszło? Co masz taką minę?
No nic, no. Wiesz co, no nie wyszła mi ta potrawa, mówiąc.
Co nic? No co nie umiesz ugotować wody w garnku, to trzeba było czajnik użyć.
No, no dobra, zupy może nie będzie, no.
Co dobra? No późno jest, kto do nas przyjedzie?
Dobra, wyluzuj. Spokojnie, mam coś w zanadrzu.